O, gdzie ja jestem? Co jest? Co to za miejsce? Halo? Co to za miejsce? To jest jakieś więzienie! Halo, pomocy! Proszę mnie wypuścić! Halo, słyszy mnie ktoś? Halo? Mm, a.
Tak, słyszę ci dość.
Co jest? Kim jesteś?
I jeszcze jest, no jestem pan, uwięziłem cię, no bo mi zabrałeś robuxy.
Co? Przecież ja ci żadnych Paweł Robuxów nie zabrałem i w ogóle masz trochę takiego dziwnego skina, ale to mniejsza. Ja ci nie zabrałem żadnych Robuxów i mnie wypuść.
Mm.
Mm.
Zabrałem, ale cię wypuszczę, jak, wypuszczę cię, jak zrobisz pięć zadań.
No dobra, niech ci będzie. To mnie wypuszczaj i dawaj te zadania. Pewnie jakieś będą łatwe, dawaj.
Okej, okej, pierwsze to będzie parkour.
Parkour? No dobra, no to idę.
No. To chodź za mną.
Dobra. Dobra, idę. Dobra, widzowie, spróbuję mu teraz uciec. Uciekam mu, uciekam, uciekam. O nie!
Nie wolno uciekać.
Nie! Nie, dobra, sorry, nie, nie bij mnie, dobra, nie będę ci uciekać, przepraszam.
<laughs> Okej, to chodź.
Przepraszam. Kurde, nie mogę mu nawet uciec, bo on ma tą głupią spluwę.
Chyba wiesz, na ciebie patrzę.
No wiem, kurde, no. Dobra, no to idę. Um, dobra. Co to? To jest ten parkour? Przecież to jest jakieś łatwiutkie.
Tak.
Co chyba żarty ze mnie robisz.
Okej, to zobaczymy.
No zobaczymy, to jest normalnie kaszka z mleczkiem. Patrz na to, cyk. Co? Przecież nie stanąłem na lawie.
Jest nie, i taka kaszka mleczka.
Ty oszuście!
Okej, jak spróbujesz to cię to zobaczysz.
Dobra, idę do tego głupiego parkura i go przechodzę. Dobra, cyk. Okej, ja teraz to robię tak powolutku, bo jeden zły ruch i zginę, a tu nie ma tych checkpointów, a mi się nie chce tego od nowa przechodzić. Iś, iś, okej, iś. O nie! Mm. No nie, znów muszę y, iść tutaj od nowa. Dobra, tym razem musi mi się udać, bo jak nie, to... Mm. Mm.
Okej, okej, jeszcze masz kilka prób, jak tego nie zdołasz zrobić, to cię zastrzelę.
No nie.
I będziesz w więzieniu na, na zawsze.
Co? Nie! Nie, dobra, dobra. Dobra, ej widzowie, ja to muszę teraz zrobić, bo jak mi się tego nie uda zrobić, to jest po mnie i mnie on załatwi, dobra. Iś, iś, okej, iś, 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 okej. Iś, okej. O, o. Nie, to tym razem musi mi się udać. Dobra, lecę, lecę. Iś, okej, iś, okej, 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 okej. Jest! Udało się! Udało się, dobra.
Brawo, teraz rób kolejne.
Dobra, lecę. To już się mi uda, to już nie ma co jak tutaj przegrać. To jest już teraz przegranie tu, to jest niemożliwe. Okej, okej, dobra. Tutaj sto osiemdziesiąt są proste.
Okej, dobra. Lecimy. Ej, przeszedłem to. Łatwo.
Zrobiłeś?
Yes, yes.
Okej, okay, to teraz, to teraz się wróć.
Okej, czekaj. O, w ogóle znalazłem tutaj coś fajnego. Elo. Nie wiem, wlazłem tutaj na to zielone, więc dobra, wygrałem. Idę do ciebie. Elo. Gdzie ty jesteś? O, tutaj, siema.
O.
Dobra, dawaj kolejne zadanie, mordeczko. Dobra, dawaj, dawaj.
Okej. Następnie, następnie, następnie będzie chowany.
Chowany? No dobra, no to czyli ty jesteś szukający?
No. Tak.
No dobra, to dawaj. Ty idź tutaj, tutaj licz, a ja się chowam. No dobra.
Okej, ja idę do pięćdziesięciu i ty się możesz chować.
Okej, dobra. I uciekamy, widzowie. Dobra, on tutaj liczy.
Raz, dwa.
Nie będzie się schować, bo tutaj no, jest trochę mało kryjówek na tym Brookhaven. Ale spróbuję się tutaj schować jakoś, bo no tutaj jest nieciekawa sytuacja. Okej, tu jest jakieś fajne miejsce. Okej, co to za miejsce? Ej, dobra, nieważne. Dobra, lecę tutaj szybko się schować. Dobra, widzowie, jestem tutaj i chowam się tu, okej, na kibelku iks de. Dobra, i się...
Okej, szukam.
Okej, on szuka, więc dobra.
Szukam.
Okej, widzowie, mam nadzieję, że on mnie nie znajdzie, ale dobra, zobaczymy.
Gdzie on może być? Może, może być ten Brooks Dinner. Hmm. Zobaczmy.
Ej, ale czekaj, czekaj, a ile ty masz czasu na znalezienie mnie?
Nie ma.
Bo to co, ty masz nieskończoność czasu, czy ile?
Mam pięć minut na znalezienie, to to, to co wiesz. To jest powodzenia.
No, obyś mnie nie znalazł. Dobra.
Nie wiem, gdzie jesteś, poddaję się.
Jest, widzowie! Jest, udało mi się! Ja powiem wam, widzowie, że wziąłem dobrą kryjówę. On mnie na szczęście nie znalazł, więc gites. Dobra, ej, gdzie jesteś? Chodź, jestem koło szkoły, w szkole się schowałem.
Serio?
Tak, a ty mnie nie znalazłeś. Yes, sir.
No wiem.
Dobra, dawaj kolejne zadanko. Hmm.
Okej, kolejnie będzie. Kolejnie będzie wybranie dobrej drogi.
Serio? Jakiej dobrej drogi?
Tak. No idź, idź obok szpitala.
O, to dobra, to jest kaszka z mleczkiem, bo nie wiem, czy wiesz, ale mogę tutaj...
Okej, tu.
Okej, dobra, to czy to? Dobra, myślę, że to... O, nie? No nie. Chyba to są jakieś żarty, już tak za pierwszym razem zginąłem. To niesprawiedliwe. No nie, dobra. Tym razem musi mi się udać.
Chyba wiesz, że nie możesz uciec.
No wiem, ci nie ucieknę.
Ach. Ej, gościu, to jest jakieś zbugowane, ja od, od obu ginę. Ty oszukańczy, ty oszuście. Coś ty zrobił.
Okej, to ty spróbuj, jak sam nie możesz.
Tak, od tej? No i widzisz, już koło tego poszedłem. Nie, chłopie. Dobra, dawaj mi inne zadanie. Co ty by, by oszukałeś mnie, jakieś złe te dałeś.
Nie.
Ty tak oszukujesz, to ja też tak zrobię. Zrobię sto osiemdziesiąt. Aha.
Brawo.
No nie. Dobra, ej, su...
Chcesz to szukać, to okej, chodź tu.
A, nie, dobra.
Chcesz, chcesz już szukać.
Nie, dobra, nie, sorry. Nie, nie bij mnie, proszę. Ale zobacz, te oba zabijają.
Okej.
To jak ja mam to zrobić?
Zaraz to wejście zielone.
O!
E. Chyba widzę, działa.
Ach. Nie.
Nie, os- nie oszukuję.
Jo, jo, jo. No nie, ty oszuście.
No to okej, jak, no to okej, jak tego nie możesz zrobić, to ci skrócę na cztery zadania. Na cztery teraz będziesz miał.
O, to fajnie, to zostało w takim razie mi już jedno zadanie mi zostało w takim razie.
Nie, dwa ci zostały.
A, dwa. Dobra, dawaj zadanko.
No bo tego się nie uznaje. Kolejny będzie wyścig.
Wyścig? Co?
No?
Ono serio jest szybkie. Dobra, bierz swoje autko. <laughs> Co ty masz za auto, Paweł? Ja to wygram na luzie. Easy.
Jesteś pewny, to, to, to czekaj, za chwilę wracam.
Jojo. Teraz. Wow, jakie ty sobie auto wziąłeś.
O.
Dobra, no to dawaj.
No wiem. Zaczynamy na trzy, dwa, jeden, już.
Easy, w tyle zostałeś. Yeah, dobra, wygrana. Wow.
Ha, ale ja byłem pierwszy.
Jaki byłeś pierwszy? Ja byłem.
Nie, nieprawda, ja, ja byłem, no bo ty byłeś przede mną wtedy. Nade mną.
Nieprawda, oszust.
Ty chyba.
Oszust. Jo, oszust.
Okej, wygrałeś.
No, a nie, ty oszukujesz, co? Ty chciałbyś mnie jeszcze powięzić? Dobra, dawaj ostatnie zadanie.
Okej, ostatnie zadanie będzie najtrudniejsze.
Jakie?
Bitwa na miecze.
O nie! Oh no!
Już jest autoklikera.
Dobra, dawaj.
Okej, na trzy. Bez ustania. Okej, za... Okej, zaczynamy bitwę za trzy, dwa, jeden.
Uaa, bita, bita, biorę cię, biorę! Łatwo, poszedłeś, wygrałem!
A są aż dwa. Są aż dwa, zapomniałeś.
Serio? Okej, no to dawaj. Chodź tu, chodź tu. No, ale czekaj, ty masz obronę, nie! O nie, uciekam. Okej, nie masz już.
Nie mam.
U, u, O, o, jeden do jednego. O nie, widzowie. To chodź tu, nubie, dawaj.
Nie, ja, ja widzę, co masz, to muszę po, po biedny będę bieg.
No dawaj, dawaj. No dawaj, nubie gruby.
Bez skakania.
A, to dobrze, poszedłeś, wygrałem! Widzowie, udało się, dobra. To co, wypuszczaj mnie stąd.
Okej, żeby sobie stąd wydostać, to muszę do tej fontanny wejść.
Serio? No dobra, to skaczę. Wow, wow, gdzie ja jestem? Okej, zespiłem się tutaj w jakimś miejscu, ale w końcu jestem wolny. A widzowie, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie łapę w górę. No i tyle, bye bye.